Okej, okay. Cześć, tu Taoczin, witam was w trzecim odcinku Przeżycia w mrozie. Udało nam się przetrwać cały odcinek i to nawet było sporo, bo ponad dwadzieścia siedem minut czasu w grze oczywiście godzinowo było. Aktualnie żyjemy już dwadzieścia jeden godzin ponad, więc to prawie doba. Pozytywy są takie, że, nie jest, że nasze statystyki nie są w opłakanym stanie. Nawet bym pierdzielnął sobie tą wodę po to, żeby wszystko, wszystkie nasze statystyki były na jak najbardziej pozytywnym stanie, bo jest cholernie zimno, co się nie da ukryć. Pada śnieg, jest tuż po śnieżycy, więc będziemy się bardzo szybko wyziębiać, nawet ze względu na to, że nasze ubrania nie są złe. Chciałem powiedzieć, musimy szybko znaleźć, wiecie co? Time to fight. To jest pierwszy moment, kiedy w życiu użyję tej spluwy. Wychyl się, kutasie. Co to znaczy? Aha, muszę ją załadować. Uciekł. Skurwielu, wracaj. Co jest? Ale bez sensu. Przepłoszyłem go. <laughs> Myślałem, że go trafię. Czemu upuściłem energy bar? Moment. Teraz nie. Ty, on krwawi. Haha! Bo to można upuścić jako wabik. Coś w tym stylu. No proszę, ile mięsa! Ja pierniczę. Weź to wszystko wydobądź. Jak coś, nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim. Więc yy, nie wiem jeszcze, do czego jest Heidi Cat, ale to nic, ja się wszystkiego dowiem. I gat. Na razie jesteśmy na tyle. Tu coś zostało? Tu nic nie zostało. A bo on zamarza powoli. Póki był ciepły, można było z niego wszystko wydobyć ładnie. Mamy sporo pożywienia. Wykorzystaliśmy broń w pozytywnym dla nas celu. Mamy tyle materiału, że wydaje mi się, że możemy rozpalić jeszcze jedno ognisko. Ale Czy jest jakiś problem? Tak, mamy mało wody. I nie jestem pewien co do tego ogniska. Dobra, możemy chyba. Chyba. Dobra, jak najwięcej mięsa. Na pewno to nam się cholernie przyda. Robi się powoli ciemno. Daj to wydobywa ile wlezie. Musimy szybko znaleźć coś, co nam pozwoli przeżyć. Dobra.
It's dusk, so night can't be far behind.
Tak, y, masz rację. Robi się ciemno, jest już dość późna godzina. Wydaje mi się, że idąc w tą stronę torów, znajdziemy prędzej czy później coś... O mój Boże, niech jeszcze zacznie wiać. Let it snow, let it snow, let it snow. Wszystko działa na naszą niekorzyść. Albo teraz dojdziemy do jakiegoś domu, tam znajdziemy sporo materiałów, które pozwolą nam przeżyć aż do momentu wykorzystania tego, co mamy. A mamy sporo, bo mamy sporo jedzenia, mamy sporo skóry. Czy ja jestem przeciążony? O jasna cholera, jaki jestem głupi. Jeden kilogram, drugi kilogram. A ja się dziwię, czemu ja tak wolno idę. Musiałem wyrzucić mięso. Przegiąłem, po prostu przegiąłem z ilością materiałów, które posiadałem. Na ten moment nie jesteśmy przeciążeni. Ile tam temperatura? Czuję się jak minus dziewięć i cały czas spada, bo się robi coraz ciemniej. Kolejny wilk. Ja bym wolał go ominąć niż tracić kolejne naboje. O, ale tam są wagoniki. No chodź. Come closer. O, piękny headshot. Dobra, nie mam zamiaru z ciebie zbierać nic w tym momencie. A mam zamiar odpalić flarę, która nas nieco ogrzeje. O proszę, to jest coś bardzo przydatnego. Kolega chyba przegrał z wilkiem.
What have we here?
Okej, nie jestem pewien, czy to mięso na ziemi się nie zepsuje. Wiem, że to z wilka będzie można chyba jeszcze potem zebrać, kiedy trochę przymarznie. Czy tu się da wejść? Nie, ale tu się na pewno da wejść. To nam będzie zdecydowanie cieplej. Przynajmniej się trochę ogrzejemy. O, też kolega tu siedział, widzę, że chyba nie jest mu aż tak cieplej.
That'll come in handy.
Tego już nie będzie potrzebował. Jak tam z naszym ekwipunkiem? Jesteśmy zdecydowanie przeciążeni. Szybko. Clothing. Buty, buty te mamy ubrane. Skin jacket plus osiem. Mamy lepszą. Waży pół kilograma. Bez sensu. Wyrzuć to na razie. Winter coat. O, bez sensu. trzy kilogramy. Wyrzuć to. Dobra. Nie mamy czasu ani możliwości teraz przerabiać materiałów. Musimy jak najszybciej znaleźć jakieś schronienie. Wydaje mi się, że jak będziemy biec w tamtym kierunku, a możemy jeszcze biec, bo jeszcze nie jesteśmy do końca wyziębieni i zmęczeni, znajdziemy domek. Tory się skończyły, czy są pod śniegiem? Są pod śniegiem. Trzymać się torów. Po prostu trzymać się torów. Ta flara nas na szczęście trochę ogrzewa. Dzięki niej czujemy, jakby było zero stopni. Możemy tak wytrzymać sporo. Ale ona zaraz się wypali. Ja nie wiem, czy jeszcze jakąkolwiek mam w ekwipunku. Okej. Wydaje mi się, że tam coś będzie. Tak, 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 tak. Czy to jest domek? Wydaje, że to jest domek. Okej. No proszę. Jak pięknie. Na razie się przyda jeszcze ta flara do przeszukania go. To jest ten domek, który znaleźliśmy w pierwszym odcinku. Jest nowa lampa. Jedną będzie można przerobić, jak się wypali. I jak najszybciej przeszukać, jak najwięcej się da.
Jak tam stoimy z temperaturą? Jest tam bardzo ciepło. Ile drewna? Jest newspaper, workbench, tak jak wtedy. Trochę drewna w szafce. Hak! Lina. Może na tamtym workbenchu, w tamtej, w tamtym, w, w tej hydroelektrowni też leżało, a ja nie zauważyłem. Tu jeszcze apteczka, prawda? Prawda.
Hope nobody needs this anymore.
Znowu kit. Trzeba będzie ogarnąć swój ekwipunek, bo mamy sporo rzeczy. No, zgasło. Dobra, czas na latarnię. Czy tu ja przypadkiem czegoś nie zostawiłem? Może pod schodami? Nope, ale jestem wolny przez to przeciążenie. To chyba by było na tyle.
I could use this.
Zapałki. Okej. Przeanalizujmy nasz ekwipunek. Clothing. Co my tu mamy? Cargo pants. Okej. Spoko. Jeszcze bardziej spoko. Mhm. Dobrze. First aid, trochę lekarstw jest, trochę jedzenia jest, które trzeba będzie zaraz ugotować. Wody nie ma. Tools. Trzy can openery. Niepotrzebnie nam aż tyle. I jeszcze no, dwie wypalone flary. Hack. Hunting knife, hunting rifle. Lina. To też trzy, które można zmarnować. Czemu akurat to masz założoną? Załóż tą, która jest bardziej wypalona.
I wood material. I wydaje mi się, że tutaj będzie można założyć coś na wzór bazy. Zanim to zrobimy, ja bym przero-, może nie. Najpierw trzeba będzie rozpalić w ognisku. Mamy czym? Zdecydowanie mamy czym. Bardzo dobrze. Na trzydzieści minut. Jakbyśmy to... To jedynie zwiększa szansę, że się uda. Ja chyba bym tego dolał. Ze względu na to, że nie chcę, żeby się nie powiodło. Więc tak, start fire. Tutaj na pewno nam nie zgaśnie, więc możemy od razu dorzucić trochę drewna. Teraz będzie się palić przez jeszcze trochę. Przez dwie godziny. W tym czasie ugotujemy mięso. To, które jest najbardziej przez półtorej godziny. To i to. Mamy zbyt dużo tego mięsa wziąłem. Lodówki w tym pomieszczeniu nie ma, więc też jest lipa. Bo tak to bym po prostu schował to mięso do lodówki.
Need water.
Tak, woda, wiem. Ale dałem dupy. O. I jeszcze nie do... Dobra, skopałem strasznie. Powinienem dorzucić do ognia. Tak zmarnowałem to kompletnie. sto procent, jasne, sto procent pasuje. Na godzinę nam starczy. Muszę ugotować tą wodę, żeby mieć co pić. Zaraz zaczniemy umierać, jak tak dalej pójdzie. Niedobrze. Ugotuj całą wodę, jaką tylko możesz. Pięknie. No i to ostatnie, ostatni dech, trochę mięsa zdążymy podgotować. Tak jest. Zdecydowanie. Food drink. Pierwsze co, to zjedz sobie to. Drugie co, to zjedz sobie to. Trzecie zjedz sobie energy bara, który się powoli już psuje. I drugiego energy bara, który powoli się psuje. I w tym momencie możesz się napić wody, ile tylko zechcesz.
Ostatnie, co pozostało, to położyć się spać. Jest godzina druga. Ach, gdzie jest to łóżko? Kurde, nic nie widzę. Tam. Okej. Prześpijmy się. siedem godzin. Powinno wystarczyć. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby przeżyć dłużej niż kiedykolwiek mi się udało, chociaż widzę i czuję, jakie ja błędy w tej grze popełniam. I wasze rady by naprawdę mi się przydały. Tu chyba bazy nie będę zakładał, bo tu nie ma lodówki. Znowu pić i jeść. Energy bar do końca. To mięso jest nieugotowane, ale jest w całkiem niezłej kondycji jeszcze. Więc spoko, możemy je długo trzymać. Wpiernić sobie to. I wpiernić sobie to. Pozostało nam nieugotowane mięso. Nie mamy rozpałki, żeby ogień rozpalić. Co jest lipne. No ale cóż. Brakuje tu zdecydowanie lodówki. Workbench. Fishing Tech. Hook i line. I możemy stworzyć fishing tag. dziesięć minut to zajmie i zakładam, że to jest wędka, która nam pozwoli łowić ryby. Gdyby to było niezamarznięte jezioro, nie wiem, tak zakładam. Tu jeszcze jest jakiś snare. Mam głód, który wydobyłem, ale łudę już nie mam, bo zmarnowałem wszystko na ognisko. Okej. Nie jestem mistrzem zdecydowanie w tej grze i to tak widać. Szczerze potrzebowałbym waszych tej rad. Dobra, to na pewno możemy rozwalić, bo mamy latarnię z napełnioną, która jest w lepszym stanie. Tak, dżinsy rozprójmy. Cotton socks rozprójmy. Simple tools, bodajże mamy ich więcej. O, nie widzę na razie. Dobra, basic boots rozprójmy. Będzie leather, skóra z nich. Basic gloves rozprójmy.
Zdecydowanie materiały mniej ważą. Can opener, can opener i powinien być jeszcze jeden tak can opener. To możemy sobie dwa z, jeden albo dwa z nich rozwalić. Właściwie dwa, czemu by nie dwa. Rozwalę dwa, jak trzeba będzie, to jeden naprawię. Ok. Basic boots rozprójmy. Mogłem się przespać godzinę krócej albo z dwie. Tak to marnuję czas dnia na robienie tego. Simple tools nie. To jest wszystko pozakładane. Z clotha możemy robić bandaże, co jest strasznie spoko. Newspaper. Z newspaper możemy robić rozpałkę. Więcej rozpałki. Dobra, na razie nic tutaj nie możemy więcej uzyskać. Znowu ci się chce jeść i pić. Mogę ci dać pić. Jest reszta ok. Jeżeli patrząc na clothing, wszystko nosimy, więc trzeba będzie pozostawiać tu jakieś na pewno materiały. Otwórzmy to. Tak, to leather, powiedzmy, że z sześć będę pamiętał, że to tu zostawiłem. Tutaj all, bo mamy jeszcze sporo. To i tak mało waży. Hunting rifle. E, wood matches, sporo mam tego wood matches, strasznie. Dobra, coś co więcej waży. Bedroll. Tych klo... klotów mam sporo. Zostawiłbym ich tutaj z siedem. Nadal jestem przeciążony. No i to mięso. Nie wiem, ale wydaje mi się, że muszę zostawić tutaj część jego.
Na razie nie mam jak go ugotować. Zdecydowanie w czym. Niestety. E, pff, no i co? No i co? No i nic. No i szczerze zakończyłbym tu ten odcinek. Trochę krótszy niż poprzedni, ale wciąż żyjemy. Żyjemy już jeden dzień, siedemnaście godzin i trzydzieści sześć minut i to jest najwyższa pora, by przejść do odcinka czwartego, gdzie wyruszymy na prawo w stronę jeziora i poszukamy miejsca z lodówką może, tak. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj naprawdę przyda mi się wasza pomoc, jakieś porady. Przeżyć w mrozie. The Long Dark. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja się z wami osobiście żegnam. Na razie, cześć.